Jak wyglądał mecz z twojej perspektywy? Bo strzeliłeś bramkę, która była nieuznana, potem strzeliłeś kolejną, która jest uznana, ale i tak to niewiele dało.
Ta bramka, szczerze nie widziałem jeszcze na powtórkach, czy tam był faul, czy nie. No najgorsze to, że nie była uznana, więc no nic nam nie dała. Druga bramka była samobójcza, ale byłem blisko tam gdzieś, więc no zdobyliśmy prowadzenie. Myślę, że pierwsza połowa była dobra w naszym wykonaniu, nie ma co mówić i powinniśmy jeszcze tam kilka sytuacji zamienić na bramki. Może nie były to klarowne sytuacje, ale przy niektórych mogliśmy się lepiej zachować i podwyższyć prowadzenie. Druga połowa, myślę, okej, cofnęliśmy się, chcieliśmy troszeczkę inaczej zagrać, chcieliśmy jakby wiedzieliśmy, że Śląsk też pójdzie wyżej, zaryzykuje i można powiedzieć, przetrwaliśmy ten pierwszy jakby pierwsze ataki Śląska i wydawało się, że nic nam nie zagraża. Nagle strzał z dystansu, bramka i bramka na 1-1. Troszeczkę atmosfera się zagotowała i niestety mimo obronnego rzutu karnego, gdzie wydawało się, że już mieli najlepszą sytuację, to tracimy bramkę po wrzutce i no i niestety znowu wracamy z niczym.
Powiedz mi z perspektywy doświadczonego zawodnika, jest to duży kryzys, czy przeżywałeś już coś takiego i jaka może jest twoja recepta na wyjście z takiego, nie bawiąc się w trenera, ustawiania, ale co ty myślisz?
Myślę, że to jest ciężki moment dla nas wszystkich, dla całego klubu, bo jesteśmy w ciężkiej sytuacji, nie ma co ukrywać, mamy 4 punkty po nie wiem, 8-9 kolejkach, już teraz mam ciężko też po meczu mi tak złożyć jakby myśli, więc no na pewno musimy być razem, tym bardziej, że pierwsza połowa pokazała, że nie jest tak źle, więc na pewno trzeba głowę oczyścić i walczyć dalej, nie ma co się poddawać, jest jeszcze dużo meczów, ale też mówimy sobie z tygodnia na tydzień podobnie i tych punktów nie ma, także no musimy zrobić wszystko teraz, być razem przede wszystkim i no musimy zrobić wszystko, żeby trzy punkty w końcu dopisać za tydzień u siebie w meczu z Jagiellonią.